Isn't life so amazing? Sometimes it can get crazy, but hey, that's okay. We've got another day.
Dzień dobry, witam Cię serdecznie w podcaście Biznes i Finanse, gdzie poruszamy tematy biznesowe, finansowe, ale czasami też będziemy rozmawiać o naszych marzeniach, tak jak właśnie dzisiaj. A marzenia będą związane oczywiście z biznesem. Chciałam tak troszeczkę rozpocząć od, od początku może, kiedy w naszej głowie pojawia się pomysł założenia własnego biznesu, czyli zaczyna się od marzenia. I myślimy sobie, fajnie byłoby mieć coś własnego, rozwijać, być może rodzinnie albo zbudować jakąś wielką firmę, ale no boimy się. I te obawy są jakby naturalne, dlatego że jeżeli rozpocząłeś czy rozpoczęłaś pracę i pracujesz na jakimś, w jakim, na, na stałym etacie i ten przychód jest stały, aczkolwiek że ja uważam, że my to nazywamy stałym przychodem, ale nic w życiu nie jest stałego, jak wiemy. Więc jest to naturalne, że pojawiają się w naszej głowie takie obawy i lęki, a co jeśli stracimy płynność finansową, a co jeśli się coś pójdzie nie tak i tak dalej. No niestety natura ludzka jest taka, że my zawsze zaczynamy myśleć o tych negatywnych rzeczach, co jeśli. A co jeśli to będzie sukces i po prostu zmieni to radykalnie życie całej twojej rodziny. Więc załóżmy tą drugą opcję, czyli decydujesz się na założenie własnej, własnej firmy, własnego biznesu i wszystko po prostu idzie w dobrym kierunku. Ale oczywiście nie stanie się to samo za e, machnięciem czarodziejskiej różdżki, jak to się potocznie mówi, ale może się to wydarzyć i zakładamy, że to się wydarzy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy się do tego dobrze przygotujemy. Jak się zabrać do założenia własnej działalności, aby mieć taką pewność, że działamy zgodnie z planem, że wykonujemy czynności, które są nam znane, że nie robimy tego po omacku, że nie testujemy. Oczywiście możemy testować, mam na myśli w sensie takim, czy chcemy sprzedawać jakiś produkt czy usługę, to oczywiście te testowanie jest potrzebne. Natomiast jeśli chodzi o takie czynności związane z zarządzaniem własnej firmy, no to musimy zdobyć tą wiedzę, żeby mieć pewność, że wiemy po prostu, co robimy.
Jak się do tego zabrać? No ja oczywiście zawsze o tym informuję młodych przedsiębiorców. Prowadzę również swój profil na Instagramie Joanna Bruty i na Facebooku również pod tym samą nazwą Joanna Bruty. Zapraszam Ciebie do zaobserwowania. Tam znajdziesz bardzo dużo takiej wiedzy, bezpłatnej wiedzy, gdzie się dzielę w, w postach, w reelsach i myślę, że zawsze coś tam ciekawego można dla siebie wyciągnąć, chociażby jak źródło, gdzie zdobyć tą wiedzę. Ale wracajmy do Twojego biznesu. Rezygnujesz, rezygnujesz z etatu. Może nie od razu. Ja zawsze zachęcam do tego, żeby rozpocząć małymi krokami, spokojnie, bez szaleństw. Możesz wciąż pracować. Może Twoją niszą jest Twoja obecna praca, którą wykonujesz. Mam na myśli, masz jakąś wiedzę zdobytą profesjonalną i możesz ją wykorzystać jako Twój biznes. Bardzo wiele osób, które na przykład w pracy przygotowują jakieś programy, kodują programy, budują jakieś strony internetowe, bardzo często po prostu przechodzą na swoje tak zwane. I tutaj mamy tą sprawę niszy wtedy rozwiązaną, gdyż po prostu przenosisz tą wiedzę do swojej firmy i ją sprzedajesz. Natomiast kiedy nie wiesz, co tak naprawdę chcesz robić, a założenie biznesu jest twoją wielką, wielkim marzeniem, to wówczas ja proponuję, żeby poszukać swoją niszę, odnaleźć tą niszę. Pomoże Ci w tym oczywiście internet, gdzie mamy mnóstwo dostępnych, bezpłatnych em, aplikacji czy stron internetowych, gdzie możemy to poszukać, zaczynając od Google Ads, gdzie wpisując klo- słowo kluczowe, Google Ci pokaże, czy ten produkt, czy usługa jest poszukiwany przez klientów. Więc tutaj, jeśli chodzi o niszę, odnalezienie swojej niszy. Następnie ja bardzo Ciebie zachęcam do tego, żeby na spokojnie przygotować się. Czy zajmie Ci to miesiąc, czy trzy miesiące, czy pół roku. Oczywiście dobrze, żebyś miał przygotowane finanse na ten cel. Możesz to, jak mówię, jednocześnie pracować, a to robić w wolnej chwili, przygotowywać się do tego. Ale te pieniądze muszą być przygotowane, dlatego że rozpoczęcie biznesu wiąże się oczywiście z pewnymi kosztami na początku, choćby właśnie kosztami edukacyjnymi. Nie żałuj na to pieniędzy, naprawdę nie żałuj na to pieniędzy. To, co zdobędziesz tą wiedzę, to, to będzie coś, to będzie wielki plus dla ciebie, gdyż Być może zaoszczędzi Ci to nawet pieniędzy, gdyż nie będziesz musiał zatrudnić kilku specjalistów od zarządzania firmą, od zarządzania finansami, bo będziesz w stanie to po prostu robić sam. Jaką wiedzę ja sugeruję, aby mieć na początek? Oczywiście wiedzę z przygotowania się. Taką wiedzą jest na przykład przeprowadzenie analiz. I podstawową, podstawową analizę, którą musisz przeprowadzić, zakładając swój własny biznes, to jest analiza rynku, która będzie, która powie Ci, czy na tym rynku, na którym chcesz działać, jest popyt na, tą, na ten produkt czy usługę. Analiza klienta. Zrobisz swojego awatara, czyli swojego wymarzonego klienta, określisz, kim on jest. Po trzecie, analiza produktu. Do tego również posłuży Ci oczywiście internet i obecne, nieistniejące już firmy, które sprzedają taki produkt lub usługę. I po czwarte, analiza konkurencji. I tutaj nie mówię na zasadzie analiza konkurencji, żebyście się prześcigali w cenach, och, oni to sprzedają po pięćdziesiąt złotych, to ja to zrobię po czterdzieści pięć. To nie o to chodzi. Analizę konkurencji robimy zupełnie z innego powodu. Czytamy recenzje, czytamy e, opinie klientów, patrzymy, jaki mają customer service, patrzymy, w jaki sposób dostarczają ten produkt, jaki mają marketing i próbujemy zrobić to lepiej. Po prostu. Więc to jest taka e, podstawowa wiedza, od której powinieneś zacząć, czy powinnaś zacząć. E, nauczenie się robienia tych analiz. I tą analizę wykonuje się nie tylko na początku, czy podczas przygotowania do założenia własnej firmy, ale również tą analizę wykonuje się później, czyli w okresie trzymiesięcznym, półrocznym, rocznym, dwuletnim i tak dalej, i tak dalej. Tą analizę wykonujesz w swojej firmie regularnie i za chwilkę powiem, kiedy ją wykonujesz, bo następnym krokiem jest nauczenie robienia się biznesplanu. I tutaj nie chodzi mi o zrobienie biznesplanu takiego, jak robi profesjonalna księgowa czy biuro rachunkowe. Tutaj chodzi o taki twój biznesplan, czyli umieszczasz w tym biznesplanie wszystkie informacje, które zdobyłeś z tej analizy, dokładnie gdzie działasz, o produkcie, o kliencie i o konkurencji. Wprowadzasz swoje produkty i usługi, wyznaczasz sobie cel, jaki chcesz osiągnąć za trzy miesiące, za pół roku czy za rok. Dobrze, żeby były te wszystkie etapy zrobione.
Następnie umieszczasz te produkty, ustalasz ich cenę, czyli nauczenie się również kalkulacji ceny, co wziąć pod uwagę przy kalkulowaniu ceny, żebyś miał pewność, że te wszystkie koszta operacyjne zostały ujęte i na końcu otrzymasz profit po sprzedaży tego produktu czy usługi. Po zrobieniu takiego biznesplanu i rozpoczęciu Twojego biznesu, pierwszą analizę ja sugeruję już wykonać po trzech miesiącach. I taką analizę wykonujesz na podstawie sprzedaży, na podstawie już Twojego klienta, kto jest Twoim klientem, kto kupił Twój produkt, jaką opinię Ci wystawił. I sobie to wszystko robisz w swoim Excelu. Myślę, że do tego Excel jest najbardziej skuteczny, najlepszy i musisz się z nim koniecznie zaprzyjaźnić, chcąc prowadzić własny biznes. I kolejnym, kolejną rzeczą, którą musisz się nauczyć, to jest taka adaptacja do zmian, czyli musisz iść z technologią. Jeśli nie jesteś lub nie byłaś, nie byłeś do tej pory osobą, która lubi social media, no musisz to zmienić, musisz się z tym zaprzyjaźnić, gdyż w dzisiejszych czasach biznes, który nie istnieje w internecie, po prostu nie istnieje w ogóle. I nieważne, czy to jest sklep lokalny, czy to jest biznes lokalny, czy to jest sklep jakiś online. Musi on zaistnieć na mediach społecznościowych i tam będziesz prowadzić swoją kampanię. Więc tutaj albo zdobędziesz wiedzę z marketingu, takiego w social media, albo kogoś zatrudnisz. Ja osobiście w tej kwestii od razu Ci proponuję to rozwiązanie drugie. Wiem, że wiąże to się z pewnymi wydatkami, ale uwierz mi, ja Ci mówię to z własnego podwórka, z własnego doświadczenia, bo przez rok czasu próbowałam nauczyć się, jak prowadzić swój profil na mediach społecznościowych. Wydałam mnóstwo pieniędzy na różne szkolenia, na kampanie, na um, mentorów takich, których już po prostu byli dla mnie ostatnią deską ratunku i okazało się, że w efekcie końcowym stwierdziłam, nie, tą akurat rzecz ja muszę oddelegować dla kogoś innego. Jeśli czujesz się w tym dobrze, jeśli do tej pory prowadziłeś social media i czujesz się w tym jak ryba w wodzie, to oczywiście jak najbardziej możesz to zrobić. Ja mówię tutaj do osób, dla których social media do tej pory no, nie były przyjaznym środowiskiem.
I na, nie ma co na siłę tutaj e, tego, tego się uczyć czy próbować, skoro to nie rezonuje z naszym, z naszą osobowością. Lepiej to komuś zlecić i może nawet zacząć od jakiegoś małego budżetu, ale pamiętajcie, że to musi być regularnie. Jeśli robicie posty trzy razy w tygodniu, to one muszą iść trzy razy w tygodniu. Pięć razy w tygodniu, one muszą iść pięć razy w tygodniu. Także tutaj, tutaj zachęcam do tego, żeby to robić regularnie. Kolejną rzeczą jest adaptacja do takiej technologii. I tutaj mówię o automatyzacji, o korzystaniu ze sztucznej inteligencji. To są również rzeczy, które warto, z którymi warto się zapoznać, chociaż tak naprawdę na podstawowo. Jeśli chodzi o, o, o automatyzację i wynajmiesz jakąś firmę, no to tutaj sprawa jest po prostu rozwiązana, oni na pewno się tym wszystkim zajmą. Jeśli chodzi o sztuczną inteligencję, ona się przyda dla Ciebie. Rozwiąże Ci kilka Twoich wątpliwości, Twoich zapytań i tak dalej. Nie mówię, że rozwiąże, ale może podpowie, o może w ten sposób, ale warto, warto się zaznajomić z tym narzędziem. Kolejną rzeczą, kolejnym krokiem, jaki będziesz musiała, musiała czy musiał podjąć, to jest odwaga. Ale już mówię, o, jak, o, o jaką odwagę mi tutaj chodzi. Oczywiście samo założenie firmy to jest wielka odwaga i tutaj w ogóle gratuluję Ci od razu na wstępie i zachęcam Cię, żebyś się odważył czy odważyła, bo dla mnie biznes to jest po prostu jedyna możliwość zarabiania pieniędzy. Ja e, nigdy nie wyobrażałam sobie siebie na etacie e, i nigdy nie pójdę na etat. E, biznes to jest po prostu, e, płynie w mojej krwi, więc tutaj odwaga do założenia e, biznesu, ale również odwaga do tego, żeby pytać o pomoc. W biznesie jest tak, że nawet jeśli wystartujesz i wszystko pójdzie z Twoim planem i będziesz odnosić sukcesy, to kiedyś pojawi się ten gorszy moment. Naprawdę, kiedy prześledzisz y, historię największych firm na świecie, one wszystkie przechodziły kryzysy. I co wówczas? Musisz mieć w sobie tą odwagę, żeby zapytać o pomoc, żeby poprosić swoich najbliższych o wsparcie, nawet powiedzenie dobrego słowa. O pomoc tutaj sugeruję, od razu zacznij, znajdź sobie jakiegoś mentora.
który, którego książki, podcasty czy kanał na YouTubie będzie Ciebie wspierał. Ja z tego korzystam regularnie, chociaż jestem w biznesie już ponad dwadzieścia pięć lat. Prowadziłam różne firmy, mam bardzo szerokie doświadczenie w prowadzeniu różnych firm i do dzisiejszego dnia się szkolę i korzystam z, z porad moich mentorów. Jeśli mam z czymś problem, to od razu wyszukuję, co oni by zrobili w takiej sytuacji. No oczywiście rozmowa z najbliższymi. Ja już się nauczyłam prosić o pomoc, nawet najbliższych, męża, czy już teraz dzieci mam dorosłe, więc proszę ich o kilka słów. Powiedzcie mi, że, że to jest tylko po prostu gorszy moment i wszystko pójdzie ok. Także nie bój się prosić o pomoc, znajdź sobie mentorów, bo to naprawdę ułatwia po prostu życie osoby, która prowadzi własny biznes. I to są takie najważniejsze rzeczy na początek, które ja Ci sugeruję. I od razu powiem, że te wszystkie rzeczy, czyli analiza, robienie biznesplanu, nawet sugestie o mentorach, e, znajdziesz, e, znajdziesz u mnie na moim profilu, a, a już niedługo ukaże się kurs e, o analizie i biznesplanie, więc zapraszam Ciebie serdecznie do tego, aby się z tym zaznajomić. Będą to naprawdę bardzo wartościowe szkolenia, gdzie dowiesz się, w jaki sposób krok po kroku robić taką analizę, w jaki sposób sobie przetrzymywać te dane, w jaki sposób później robić tą analizę. To są naprawdę niezbędne rzeczy, także zapraszam serdecznie. A na koniec chciałam Cię zainspirować, zainspirować jednym z najbardziej znanych osób na świecie obecnie, jednym z najbardziej mm, bogatych osób na świecie, a mianowicie już się pewnie domyślasz, Jeff Bezos. I jego historia, bo on nie odziedziczył majątku, on nie był którymś tam z pokolenia, który po prostu przejął majątek rodzinny. On zaczynał naprawdę od zera. I Jeff Bezos y, ukończył, po ukończeniu studia rozpoczął y, pracę w firmie finansowej i technologicznej i tam po prostu się zainspirował y, podczas tej pracy możliwościami, jakie płyną z internetu. I to u niego zrodziło, zrodził się pomysł założenia własnej firmy. I w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku opuścił tą firmę i założył swoją pierwszą firmę handlową naz-, naz-, pod nazwą Kad-, Cadabra. I w tam, y, Może tutaj nie wiem, czy akurat sprzedawał, bo wydaje mi się, że pierwszym jednak jego sklepem były, był sprzedaż książek. On się kochał w czytaniu książek i taki biznes sobie za-, założył. Natomiast później zmienił tą nazwę na Amazon, zainspirowany najdłuższą rzeką na świecie, stąd ta nazwa pochodzi, a mianowicie, że chciał pokazać możliwości płynące z internetu i jakie to możliwości rozwojowe może przynieść. Był bardzo wytrwałym, wytrwały w swoim dążeniu do, do tego. Powiem Wam taką historyjkę, że pieniądze pierwsze pożyczył od swojego taty i przyszedł, przyszedł do niego i poprosił o pożyczkę dziesięć tysięcy dolarów. I opowiedział mu wizję swojego, swojego biznesu. I ten ojciec mówi, po wysłuchaniu tej historii i tej wizji i tych jego marzeń, powiedział do niego: Jeff, to jest absolutnie fantastyczne, ale co to jest internet? Taka historyjka. Także Jeff Bezos zakładał swoją firmę, kiedy ludzie jeszcze nie za bardzo wiedzieli, a przynajmniej nie osoby w tym wieku jak jego ojciec, co to jest tak naprawdę internet. Dzisiaj wiemy, gdzie jest Amazon i tylko powstał dlatego, że był w głowie Jeffa Bezosa. To były jego marzenie, to było jego, to jego, było, było jego i wielkie wizje i jego niesamowita odwaga. Także zachęcam Ciebie bardzo serdecznie do pójścia śladami Jeffa Bezosa. Jest, dla mnie on jest również wielką inspiracją, wielkim takim moim mentorem, ale nie takim mentorem, od którego kupuję szkolenia, bo nawet nie wiem, czy on robi szkolenia, jak mam być szczera. Ja bardzo polecam oczywiście Briana Tracy. T. Harv Eker jest dla mnie niesamowitym milionerem, który tworzy absolutnie fantastyczne szkolenia. No i oczywiście zapraszam na moje szkolenia. Ja uczyłam się również u najlepszych. Także to tyle na dzisiaj. Zapraszam Ciebie na kolejny odcinek do podcastu Biznes i Finanse. Będę dla Was przygotowywać kolejne takie edukacyjne podcasty i trochę nowinek oraz historyjek z, z biografii najsłynniejszych ludzi. Pozdrawiam i do usłyszenia.
We've got another day to make mistakes and say sorry. There's no sense in our worry, 'cause all we can do is try our best to make it through with love.